Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Głosem Paszkiewicza. Teraz jest bardzo intensywny okres, jeśli chodzi o piłkę nożną, taką międzynarodową. Mamy mecze Ligi Mistrzów, Ligi Europy, siłą rzeczy również mecze w ramach Ligi Konferencji, już na tej zaawansowanej fazie rozgrywek można powiedzieć. Także mecze reprezentacyjne. Za chwilę reprezentacja Polski rozpocznie swój udział w tych barażach o być albo nie być na Euro 2024. Natomiast dzisiaj się skupimy na nieco innym temacie. Dzisiaj się skupimy na pewnym szkoleniowcu, który zakończy swoją przygodę z klubem już po zakończeniu sezonu 2023-2024. Mianowicie chodzi o Xaviego Hernandeza, niegdyś świetnego piłkarza, teraz trenera, który cały czas się uczy tego fachu i który przyjął Barcelonę w newralgicznym momencie. I postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy Xavi polepszył ten zespół, czy zespół zanotował jakiś progres, jakim trenerem stał się Xavi, czy Xavi będzie mieć okazję znaleźć innego ciekawego pracodawcę na rynku, jak opuści Barcelonę, jakie są korzyści, a jakie są wady przyjścia Xaviego Hernandeza. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat tego katalońskiego szkoleniowca oraz jego wpływu na FC Barcelona. Zapraszam. Ten odcinek chciałbym rozpocząć mniej więcej tak samo, jak rozpocząłem odcinek nagrany kilka miesięcy temu na temat Xabiego Alonso, bo w sumie jeśli chodzi o charakterystykę gry obu piłkarzy, a przynajmniej pozycję, może charakterystyka to jest złe słowo, ale jeśli chodzi o pozycję na boisku, kiedy Xabi Alonso oraz Xavi Hernandez byli czynnymi piłkarzami, to grali na tej samej pozycji, więc pozwolę sobie ten materiał rozpocząć w bardzo podobny sposób, mianowicie przytoczyć Państwu, jak wyglądała kariera Xaviego Hernandeza, chociaż mam świadomość, że bardzo duża część z Państwa doskonale o tym wie. Natomiast Xavi Hernandez to jest rzecz jasna gracz, który zapisał się na kartach historii FC Barcelona, gracz, który przez wiele, wiele lat reprezentował barwy Dumy Katalonii w 2006, 2009, 2011 oraz 2015 roku. Xavi triumfował z Barceloną w Lidze Mistrzów. Inna sprawa, że były edycje, gdzie to zwycięstwo w Champions League było kontrowersyjne. Mam na myśli rok zwłaszcza 2009, ale to już odległa historia. Chciałbym tam zostawić wszelkie kontrowersje, bo to miało miejsce blisko 15 lat temu. Natomiast ponad pół tysiąca występów Xaviego Hernandeza w FC Barcelona, 133 mecze w barwach reprezentacji Hiszpanii i z tą reprezentacją dwukrotne Mistrzostwo Europy oraz jedno Mistrzostwo Świata wywalczone w 2010 roku, więc podobnie jak w przypadku Xabiego Alonso, który był kapitalnym piłkarzem z olbrzymimi sukcesami, czy to w klubie, czy w reprezentacji, tak samo można powiedzieć w kontekście Xaviego Hernandeza, z tą różnicą, że Xabi Alonso miał okazję pracować z wieloma różnymi trenerami najwyższej klasy.
Xavi oczywiście też miał okazję pracować z Pepem Guardiolą, z Luisem Enrique. To nie jest tak, że Xavi miał tak zwanych żółtodziobów, absolutnie nie. Natomiast w przypadku Xaviego Alonso byli to trenerzy o zupełnie innym stylu oraz charakterze prowadzenia zespołu. W przypadku tych trenerów FC Barcelona, czyli tam, gdzie Xavi po prostu grał, z reguły to byli trenerzy, którzy mieli po prostu bardzo podobną misję, taktykę oraz charakter. Natomiast po tych kilkunastu, kilkunastu latach spędzonych na Camp Nou, Xavi w 2015 roku opuścił Katalonię, udał się do Kataru, żeby tam poszerzać swoje umiejętności piłkarskie. To może za duże słowo, bo umówmy się, Xavi jednak tam wjechał na Bliski Wschód nie po to, żeby polepszać swoje umiejętności, a żeby po prostu troszkę odpocząć, poznać tego egzotycznego świata i tak dalej, jednocześnie powoli szykując się do zawodu trenera. Bo trzeba sobie też, proszę Państwa, wyjaśnić jedną rzecz. Zawodnicy występujący w roli środkowego pomocnika bardzo często są też dobrymi kandydatami na trenerów. I ja nie mówię o środkowych pomocnikach, którzy są w charakterze pomocnika tak zwanego box to box, jak to mówi się na wyspach, czyli piłkarze biegający od jednego pola karnego do drugiego pola karnego, tylko mam na myśli zawodników w drugiej linii, w tej centralnej części boiska, którzy są rozgrywającymi. Takimi graczami, przez których każde podanie praktycznie musi przejść. Każda piłka i każdy stempel musi być odciśnięty przez takich zawodników. Ci zawodnicy muszą kontrolować, co jest wokół nich, mieć dobrą orientację, przegląd pola, inteligencja, szybkość podejmowania decyzji. I z reguły tacy zawodnicy grający jako defensywny pomocnik, ewentualnie jako środkowy pomocnik, jako właśnie ci tak zwani playmakerzy, to są też naturalni kandydaci na przyszłych trenerów, ponieważ oni po prostu mogą najwięcej takich informacji analitycznych przyswoić do swojej głowy. I Xabi Alonso jest doskonałym tego przykładem. Xavi też jak najbardziej jest przykładem, może nie aż tak ewidentnym jak Xabi Alonso, który w tym sezonie osiąga spektakularne rezultaty, ale jednak nie odbierajmy klasy Xaviemu Hernandezowi. I Xavi rozpoczął swoją karierę trenerską tam na Bliskim Wschodzie, też trzeba powiedzieć bez żadnej presji, ponieważ jeżeli zawodnik zawiesza buty na kołku i decyduje się na trenerkę, to dobrze by było, gdyby to była praca kompletnie bez żadnej presji, bez żadnego ciśnienia, jeśli chodzi o wynik. I mam wrażenie, że w przypadku Xaviego tak właśnie było. Żadnej presji, jeśli chodzi o osiągane rezultaty, tylko jakieś takie podstawy, wprowadzenie do zawodu, a samo to, że w tym miejscu pojawił się tak de facto legendarny piłkarz, jako najpierw jeszcze zawodnik, który kończył karierę, a później jako trener, było coś na pewno wyjątkowego, jeśli chodzi o ten rejon świata, więc można powiedzieć sytuacja win-win i dla samego kraju czy klubu, a także dla samego Xaviego Hernandeza.
Natomiast pod koniec 2021 roku Xavi Hernandez podjął się jednak znacznie większego wyzwania, czyli poprowadzenia FC Barcelona w sytuacji naprawdę newralgicznej, bo trzeba pamiętać, w jakim momencie Xavi objął ten zespół. Ronald Koeman został zwolniony, a jednak kto jak kto, ale Ronald Koeman był osobą, która, trzeba powiedzieć wprost, oczerniała piłkarzy, czasami nawet oczerniała klub, szydząc właśnie ze sposobu ich grania, wyszedzając tiki-taki i tak dalej. Nie było to ani sympatyczne, ani smaczne. Ja rozumiem holenderskiego szkoleniowca, że w ten sposób chciał zachęcić, wymusić piłkarzy, żeby ci lepiej grali, natomiast pod względem tak zwanego PR-u to kompletnie się nie zgadzało. Wcześniej jeszcze zespół prowadził Quique Setien, który też niestety odcisnął takie historyczne rzeczy, ale zdecydowanie w negatywnym kontekście dla FC Barcelona, więc Xavi miał takie ciśnienie, żeby jednak polepszyć drużynę, ale z drugiej strony Xavi Hernandez mógł mieć świadomość, że gorzej być po prostu nie może. Że Barcelona znalazła się na takim etapie historii, że to nie jest zespół, który regularnie walczy o najwyższe laury w Lidze Mistrzów, który regularnie walczy o Mistrzostwo Hiszpanii, który może być regularnie uważany za po prostu <laughs> jeden z najlepszych klubów na świecie. Teraz absolutnie tego nie możemy powiedzieć i właśnie Xavi, przychodząc do klubu z Camp Nou, miał świadomość, iż nie jest to ta sama Barcelona, w której notabene kiedyś grał. Barcelona z Iniestą, Leo Messim, Luisem Suarezem, Gerardem Piqué, Sergio Busquetsem. Tych zawodników po prostu nie ma. Ja nie chcę mówić, że Barcelona straciła swoją tożsamość, bo ta tożsamość ma być cały czas po prostu utrwalana i pielęgnowana przez Joana Laporte i wielu innych po prostu bardzo wysoko postawionych osób w FC Barcelona. Natomiast Xavi jest trenerem, którego zadaniem nie było w sumie doprowadzenie do tego, że Barca nagle znowu wygra Ligę Mistrzów, że wygra Mistrzostwo Hiszpanii, chociaż to się udało. Natomiast założenia Xaviego były inne. I może teraz przejdźmy płynnie do tego, jak wygląda obecna sytuacja zespołu z Barcelony oraz co wywalczył Xavi Hernandez, bo to już jest trzeci sezon Xaviego Hernandeza w roli trenera FC Barcelona. W sezonie 2021-2022, czyli wtedy, kiedy Xavi przejmował zespół, Barcelona zajęła, wydaje się na ten moment przynajmniej, dobre drugie miejsce. Wicemistrzostwo Hiszpanii. Barca się okazała gorsza jedynie od Realu Madryt. Ja, jako taki w sumie, powiedzmy, nieoficjalnie bezstronny kibic, uważam, że drugie miejsce taką kadrą i w takich okolicznościach drużyny z Camp Nou to jest dobry wynik, ale jeszcze lepszym wynikiem jest Mistrzostwo Kraju w sezonie 2022-2023. Natomiast ja jestem zwolennikiem teorii, że oczywiście puchar pojechał do Katalonii, nie ma co do tego wątpliwości, Natomiast ja jestem zwolennikiem teorii, że to nie tyle Barca wygrała ligę, co inne drużyny przegrały. I Real Madryt, i Atletico, które miały dużo szans, żeby przeskoczyć Barcelonę. Natomiast ta Barcelona z sezonu 22-23 nie była bardzo pięknie grającą, efektownie grającą, ale bardzo pragmatyczną. Bardzo dużo spotkań podopieczni Xaviego wygrywali 1-0. I absolutnie jeden z bohaterów tego sezonu był Marc-André ter Stegen. I wtedy można było zadawać sobie pytanie, czy faktycznie to jest dobry trener, dla Barcelony przynajmniej, wyniki wynikami, ale chodzi też o tak zwane DNA, które jest często tak eksponowane w katalońskich mediach, czyli gra piłką, duże posiadanie piłki i tak dalej, i tak dalej. Tego za bardzo nie było widać i przyznam się szczerze Państwu, że dalej tego nie widać, może w troszkę większym stopniu w niektórych meczach, ale to nie jest na tyle regularne czy płynne, abyśmy mówili, że FC Barcelona tak no w 100% jest Barceloną sprzed wielu lat, bo to jest po prostu na ten moment niemożliwe. A więc jeśli chodzi o dokonanie na krajowym boisku, wydaje się, że Xavi Hernandez po prostu wyciąga wyniki ponad stan, ale z drugiej strony, jeżeli mielibyśmy rozszerzyć te wyniki Barcelony na rozgrywki po prostu międzynarodowe, na rozgrywki europejskie, to już tak kolorowo nie wygląda. W sezonie 2021-2022 spadek de facto do Ligi Europy, co też wydawało się wręcz katastrofą w tamtym momencie. Gdzie Liga Mistrzów, a Liga Europy, zwłaszcza taki klub jak FC Barcelona i tym bardziej taki klub, który ma ogromne problemy finansowe, nie od roku, tylko od kilku lat. I taka degradacja z Ligi Mistrzów, gdzie siłą rzeczy dostaje się bardzo dużo pieniędzy za nawet wygranie pojedynczego meczu, a co innego Liga Europy. I w tej Lidze Europy też Barcelona odpadła z Eintrachtem Frankfurt, co też nie wyglądało na pewno dobrze pod względem medialnym. W ubiegłym sezonie porażka również w Lidze Europy, po tym jak nie udało się zakwalifikować do tych playoffów Champions League, porażka z Manchesterem United w Lidze Europy. Natomiast w obecnej kampanii 23-24 Barca wyszła z grupy i Barca pokonała Napoli 3-1 w rewanżu w Katalonii, więc i po raz pierwszy od 4 lat Barcelona jest w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. I w tym ćwierćfinale Champions League podopieczni Xaviego Hernandeza zmierzą się z Paris Saint-Germain. Wydaje się, że PSG jest faworytem, może nie aż takim ewidentnym, bo też uważam, że PSG jest swego rodzaju projektem, który się wypala, ale indywidualna klasa samych zawodników, jak Mbappé zwłaszcza, może zadecydować o wyniku tego dwumeczu. Ale pożyjemy, zobaczymy jeszcze kilka tygodni do rozstrzygnięcia tych ćwierćfinałów, które swoją drogą dopiero co zostały rozlosowane. A więc z jednej strony, jeśli chodzi o wyniki u siebie w Hiszpanii, Barcelona ma wpadki, ma kompromitację, tak jak chociażby to niedawno przegrane spotkanie z Villarrealem aż 3-5, po którym notabene Xavi, ogłosi swoją decyzję o odejściu z klubu po zakończeniu sezonu. Natomiast summa summarum, jak na tę kadrę, jak na problemy z kontuzjami również w tym sezonie, uważam, że wyniki osiągane przez Xaviego wcale nie są takie złe, ale co innego u siebie w Hiszpanii, a co innego w europejskich pucharach. I to też może być o tyle wymowne, że jako taka hiszpańska piłka w ostatnich latach zalicza ewidentny regres, jeśli chodzi o poszczególne kluby. Nie mówię o wszystkich, natomiast patrząc na kluby z Hiszpanii i odpowiedniki na przykład z klubów z Premier League, no to ja widzę jednak dużą różnicę. Dużą różnicę też widzę, jeśli chodzi o niestety regres w reprezentacji Hiszpanii, bo my cały czas możemy kojarzyć Hiszpanię jako reprezentację, która gra piłką, która ma środkowych pomocników klasy światowej, jako drużyna, która jest predysponowana do tego, żeby zdobywać trofea. Ja absolutnie teraz nie mam takiego przekonania. A oliwy do ognia jeszcze dodaję fakt, iż w Hiszpanii mamy cały czas bardzo dużo afer związanych z piłką. Mamy też, co jest moim zdaniem absolutnie nie bez znaczenia, sędziowanie na skandalicznym poziomie, zwłaszcza w meczach Primera División, ale szczególnie w meczach prowadzonych przez hiszpańskich arbitrów nawet w Lidze Mistrzów, a sama Hiszpania na razie nic z tego po prostu nie robi. Wygląda na to, że ten temat zostanie zamieciony pod dywan, ale mnóstwo takich sytuacji, niekoniecznie eksponowanych i widocznych podczas meczu, ma duże znaczenie, jak obecnie wygląda hiszpańska piłka. I taka FC Barcelona też niestety zaliczyła regres i trzeba powiedzieć, jednak moim zdaniem te oczekiwania co do osiągnięć FC Barcelona powinny zostać obniżone, ale to zostawiam Państwu do oceny indywidualnej, czy Xavi osiąga dobre wyniki, czy złe wyniki. Tutaj na dwoje babka wróżyła. Uważam, że to jest moja oczywiście skromna opinia. Państwo nie muszą się z nią zgadzać, natomiast ja uważam, że Xavi robi po prostu okej robotę. Nie kompromituje się, nie jest tak źle jak w przypadku Ronalda Koemana czy swego czasu Quique Setiena. Jestem pewien, że gdyby Xavi nie ogłosił tego odejścia, mógłby popracować troszkę dłużej, choć kompromitacje oczywiście były. Natomiast już niezależnie od tych złych spotkań, czy wręcz kompromitujących, tak jak wspomniałem, Xavi Hernandez daje moim zdaniem jeszcze ważniejszą taką pozytywną rzecz dla klubu niż same mecze. Oczywiście wyniki sportowe są bardzo ważne, ale w obliczu tych problemów finansowych, tak zwanych dźwigni finansowych i tak dalej, tej sprawy Negreiry, Xavi robi jedną wyśmienitą rzecz, której nie zrobił żaden inny trener wcześniej. Czyli co robi? Oszczędza wiele milionów euro. Dlaczego? Dlatego, że Xavi nie ma żadnych problemów, żeby wprowadzać tych młodych zawodników z akademii. Roczniki 2006, zwłaszcza 2007, Lamine Yamal czy ostatnio Pau Cubarsí. To jest coś niesamowitego i wielkie brawa dla Xaviego, że jest w stanie wprowadzać piłkarzy i ci piłkarze grają na takim poziomie. I oczywiście to może być kapitalny rocznik i ktoś może powiedzieć, że inny trener mógłby też zrobić coś takiego, ale nie każdy trener w mojej opinii byłby w stanie dawać takie regularne szanse. Wiadomo, że też są kontuzje. Gavi jest kontuzjowany, Pedri ma problemy ze zdrowiem, tak samo Frenkie de Jong czy Alejandro Balde. Ale nie każdy trener byłby w stanie zdecydować się na takie rozwiązania. Przecież mamy też innych doświadczonych graczy w Barcelonie, którzy raczej, mówiąc kolokwialnie, grzeją ławę. Tak jak na przykład Sergi Roberto, który notabene zagrał bardzo dobry mecz w tym rewanżu z Napoli po wejściu z ławki rezerwowych. Natomiast nie każdy trener jest w stanie sprawić, że Lamine Yamal czy nawet Fermin Lopez i wspomniany Cubarsí potrafią grać na takim dobrym poziomie. I dlatego powiedziałem, że Xavi oszczędza kilkadziesiąt milionów euro, może nawet więcej, dlatego, że zamiast wydawać te kilkadziesiąt milionów euro nawet na jednego piłkarza, który reprezentuje powiedzmy solidny poziom europejski, nie najwyższy, ale taki solidny, to zamiast tego Xavi wprowadza do pierwszego zespołu gości z akademii i ci goście z akademii moim zdaniem grają właśnie na takim solidnym poziomie. Momentami to jest nawet najwyższa półka, ale nie zapominajmy o tym, że jeżeli mówimy o graczach 16-letnich nawet, 17-letnich, wahania formy, amplituda jest czymś naturalnym. Teraz mogą grać bardzo dobrze, ale ja nie mam wątpliwości, że zdarzą się mecze, w których ci gracze mogą pokazać się ze słabej strony, ponieważ jest niemożliwy, to jest po prostu niemożliwe, aby tacy młodzi gracze zaliczyli nagle 15 dobrych meczów z rzędu. To jest po prostu niemożliwe i trzeba się przygotować jednak na to, że owszem, grają świetnie, ale też będą mieć obniżkę formy, ponieważ to wynika najzwyczajniej w świecie z wieku. I przy okazji chciałbym jeszcze poruszyć taką jedną sprawę, jeżeli jesteśmy przy tych młodych graczach Barcelony. Może to nie jest związane stricte z Barcą, a bardziej z reprezentacją Hiszpanii, ponieważ już miałem okazję poczytać nieco dyskusji, czy powoływać tych młodych graczy Barcelony, zwłaszcza wspomnianego Yamala czy Pau Cubarsiego na najbliższe zgrupowania reprezentacji Hiszpanii. Ja powiem tak, czy oni mają poziom reprezentacyjny? Tak, mają obecnie poziom reprezentacyjny, ale czy powinni być powoływani? Nie, moim zdaniem nie powinni być powoływani z jednego względu, z presji. Z presji oraz wahania formy.
Bo, tak jak powiedziałem, moim zdaniem ci piłkarze są w stanie zagrać dobre mecze nawet w seniorskiej reprezentacji Hiszpanii. Ale można się obawiać jednej rzeczy, że tacy gracze wejdą w jakimś meczu, nawet sparingowym, i mogą rozegrać bardzo słabe zawody, bo moim zdaniem to jest prawdopodobne niestety. O tych wahaniach oraz amplitudzie mówiłem. I co w sytuacji, kiedy zagrają słaby mecz? Selekcjoner Luis de la Fuente definitywnie z nich zrezygnuje? Może to połamie morale piłkarzy? Ciężko powiedzieć, ale jeżeli taki Cubarsí zagrał dosłownie kilka meczów w barwach Barcelony, moim zdaniem jest za wcześnie, żeby go powoływać. Chociaż obecnie ma taki poziom, ale niech pogra, załóżmy sezon, może dwa sezony i na Mistrzostwa Świata w 2026 roku to już byłoby moim zdaniem bardziej prawdopodobne, ale nie w momencie, kiedy ci piłkarze dopiero poznają tak de facto rywalizację, czy to w Primera División, czy w Lidze Mistrzów. A więc to jest moja ocena dotycząca właśnie tego, czy ci piłkarze powinni być powoływani. W przypadku Lamina Yamala ja to rozumiem o tyle, że Maroko też zabiegało się o tego zawodnika. No, przykład Brahima Diaza jest idealny swoją drogą. Reprezentacja Hiszpanii nie zdecydowała się powoływać Brahima Diaza i po prostu dawać mu te mecze, aby definitywnie zaklepać, że Brahim Diaz może grać tylko w reprezentacji Hiszpanii. W przypadku Lamina Yamala była taka sytuacja, że to jest absolutnie najwyższej klasy talent i gdyby reprezentacja Hiszpanii nie dała zagrać tych trzech meczów, oczywiście przepisowych, Yamalowi, seniorskiej reprezentacji, to samo mogłaby zrobić reprezentacja Maroka. I gdyby Yamal zagrał w Maroku tych kilka meczów, to Yamal byłby Marokańczykiem. A sama reprezentacja Maroka swoją drogą też znacząco po prostu zyskałaby na sile. A więc rozumiem o tyle powołanie Yamala, żeby zaklepać jako już w przyszłości definitywnie reprezentant Hiszpanii. Natomiast jeśli chodzi o samo potencjalne obniżenie morale czy gotowość, jest moim zdaniem za wcześnie, aby powoływać tych graczy do reprezentacji Hiszpanii, ale zobaczymy, jakie decyzje podejmie Luis de la Fuente. Jakim trenerem jest Xavi Hernandez? Tak już wracając do tego tematu. Moim zdaniem Xavi Hernandez jest trenerem, który na pewno bardzo dużo kombinuje. Czasami jest to wymuszone kontuzjami, zwłaszcza w obecnym czasie. <laughs> Gavi oczywiście, Gavi, Pedri, Alejandro Balde, Frenkie de Jong. To są gracze, którzy obecnie zmagają się z urazami, a wcześniej lista kontuzjowanych graczy była jeszcze dłuższa, więc na pewno to wymusza na Xavim pewne zmiany taktyczne, czy zmiany ustawienia. Ale czasami też można odnieść wrażenie, że Xavi za bardzo kombinuje i jego pomysły są nietrafione. Na pewno to nie jest trener taki, można powiedzieć, monotematyczny. Ciężko powiedzieć, na jakie rozwiązanie zdecyduje się Xavi Hernandez. I na przykład kontrastując Xaviego Hernandeza z Carlo Ancelottim, trenerem Realu Madryt. To mam wrażenie, że Ancelotti jest z drugiej strony przewidywalny, bo często wiadomo, jaką jedenastkę wystawi włoski szkoleniowiec. W przypadku Xaviego ciężko to odgadnąć i też czasami mam wrażenie, że sami zawodnicy <laughs> nie wiedzą, kto ma zagrać. Nie są na to przygotowani i być może to w pewnym stopniu też gubi samego Xaviego Hernandeza. Natomiast ja absolutnie nie mogę odmówić Xaviemu ani starań, ani tego, że próbuje. Tylko po prostu nie zawsze to wychodzi. I tak jak wspomniałem na początku tego wideo felietonu, Xavi sam zdecydował o odejściu z klubu po zakończeniu sezonu 2023-2024. Nie z powodu ewentualnego zwolnienia przez Joana Laporte, tylko to jest decyzja Xaviego, który czuje, że jest troszkę tym zmęczony oraz że nie jest w stanie dogadać się z klubem a propos wizji przyszłości. Wydaje się, że taką główną kością niezgody jest fakt, iż Xavi celuje bardziej w projekt długofalowy, a zamiast tego Xavi dostaje piłkarzy na krótką metę dosłownie. Graczy, którzy są zaawansowani wiekowo, owszem, są doświadczeni, ale są po swoim prime, tak jak Ilkay Gündogan moim zdaniem jest po swoim prime, tak jak Oriol Romeu, chociaż Oriol Romeu raczej został sprowadzony dlatego, że ma dużo w cudzysłowie takich barcelońskich cech, nazwijmy w ten sposób. Joao Cancelo też na pewno gracz z wysokiej półki, ale po swoim prime. Niestety Robert Lewandowski też już jest po swojej szczytowej formie i to są wszyscy gracze krótkoterminowi. Na jeden sezon, może na dwa sezony. A, i jeszcze Joao Felix oczywiście. Joao Felix może to nie jest już taki stary zawodnik, ale jest to no, gracz, jakby nie patrzeć, wypożyczony i który nie jest w stanie wykorzystać swojego potencjału. Inna sprawa, że nie tylko Barcelona ma problem z wyeksponowaniem potencjału Joao Felixa, ale to już jest temat na inną opowieść. Natomiast Xavi dostaje piłkarzy, którzy mają krótki okres używalności, jeśli tak to można powiedzieć. Krótki okres, ale z drugiej strony sam Xavi przecież tak chętnie korzysta z tych młodych graczy, właśnie pokazując też klubowi, że w akademii są gracze gotowi do pierwszego składu, gotowi na rywalizację w Primera División oraz gotowi do gry w fazie pucharowej Ligi Mistrzów. Swoją drogą, jeśli mówimy o fazie pucharowej Champions League, Pau Cubarsí został najmłodszym stoperem w wyjściowym składzie w historii fazy pucharowej w Lidze Mistrzów. To jest też coś niesamowitego. Świetny występ Cubarsiego i po prostu trzymam kciuki, żeby to było jak najlepiej w przypadku każdego młodego zawodnika. A więc tak to wygląda. Xavi stara się, żeby to był projekt długofalowy i mówiłem o tym oszczędzaniu kilkudziesięciu milionów euro, <laughs> może nawet więcej, bo korzysta z usług tych młodych graczy, a w zamian non-stop dostaje po prostu zawodników, którzy są po swoim prime i którzy będą w Barcelonie naprawdę na krótki czas. I trzeba jeszcze sobie odpowiedzieć na następujące pytanie, co dalej po Barcelonie? Bo jeżeli teraz Xavi odejdzie, to zakładam, że Xavi weźmie rok urlopu, a przynajmniej o tym mówią hiszpańskie media, i co dalej? Jak będzie wyglądać perspektywa Xaviego Hernandeza? Moim zdaniem trenera, który mimo wszystko sprawdził się w Barcelonie. To nie jest idealny trener, który będzie zapamiętywany na długie lata jako stricte szkoleniowiec, ale to nie jest jednocześnie trener, który pokazał się ze złej strony, tak jak Ronald Koeman, czy moim zdaniem Quique Setien. To jest inny kasus po prostu. Xavi pozostawia po sobie zespół, gdzie mamy dużo bardzo młodych, zdolnych zawodników, jak Pedri, jak Gavi, jak Balde oraz ci najświeżsi, czyli Yamal, Fermin Lopez, mogę go w sumie też na siłę dorzucić, oraz Cubarsi. To jest dorobek Xaviego Hernandeza, który pokazuje, że może ta praca z młodzieżą jest właśnie jego największym atutem. Natomiast jaka jest przyszłość Xaviego? Ciężko powiedzieć, czy znajdzie już po tym urlopie, po tej przerwie klub, gdzie Xavi będzie mógł powiedzieć, że postawi krok do przodu, bo ja mam wątpliwości, czy następny klub, który potencjalnie obejmie Xavi, będzie krokiem do przodu. Ciężko powiedzieć, jaki to będzie klub, natomiast jeżeli taki trener prowadził Barcelonę, moim zdaniem mimo wszystko z sukcesami, to jaki klub następny jest potrzebny Xaviemu, aby ten zrobił krok do przodu? Mam z tym wątpliwości, czy Xavi faktycznie teraz podjął dobrą decyzję. Może faktycznie jest wypalony, ja tego nie chcę kwestionować, natomiast czy kolejny klub będzie krokiem do przodu Xaviego? Mam z tym wątpliwości. I druga jeszcze sprawa, panie i panowie. Kto w miejsce Xaviego Hernandeza? No bo czy Xavi jest idealnym trenerem? Oczywiście, że nie jest idealnym trenerem, ja tego nie mówię, natomiast czy jest trener do wzięcia przez Barcelonę na miejsce Xaviego Hernandeza? I oczywiście mamy dużo nazwisk trenerów, którzy teoretycznie są bez klubu albo za chwilę będą bez klubu. Hansi Flick, Jose Mourinho, Mauricio Pochettino, który teoretycznie ma zagrożoną pozycję w Chelsea, De Zerbi. Więc są nazwiska. Ale czy Joan Laporta jest w stanie chociażby jednego z tych szkoleniowców przekonać do pracy w Barcelonie i finansowo, i pod względem projektu? Bo wydaje mi się, że to nie jest takie pewne. FC Barcelona jako instytucja, w mojej skromnej opinii, nie jest obecnie tak pewnym projektem. Jest, tak mówiąc kolokwialnie, bardzo śliskim projektem, niepewnym. Xavi tam poszedł, dlatego że jest Katalończykiem z krwi i kości, po prostu chciał pomóc. Ale nie każdy jest taką osobą. Ja nie wyobrażam sobie na przykład, że Jose Mourinho, czy Jurgen Klopp zwłaszcza, który odejdzie z Liverpoolu po zakończeniu sezonu, nie wierzę, że tacy szkoleniowcy nagle do Barcy przyjdą. Jeżeli będzie to nowy szkoleniowiec, to nie spodziewam się takiego gorącego nazwiska. Może będzie ktoś inny. Oczywiście marzeniem wielu prezesów klubów jest też Xabi Alonso.
Ale Xabi Alonso jest w mojej opinii przymierzany raczej do Realu Madryt. Ewentualnie popracuje z Bayerem Leverkusen jeszcze jeden sezon, kiedy Bayer potencjalnie zdobędzie Mistrzostwo Niemiec. Żeby Xabi Alonso mógł poprowadzić ten zespół w Lidze Mistrzów z kolejnymi ewentualnymi sukcesami. Natomiast Xavi odchodzi, ale nie spodziewam się trenera, który zrobi więcej dobrych rzeczy niż Xavi. Tak mi się wydaje. Xavi nie jest idealny oczywiście, ale patrząc na obecne realia Barcelony, która jeszcze raz powiem jest w newralgicznym położeniu, zwłaszcza z powodów finansowych, ja nie mówię o poziomie sportowym, bo już tych gwiazd już nie ma od kilku lat, natomiast chodzi mi o kwestie finansowe, Xavi zrobił naprawdę dużo i ciężko będzie znaleźć osobę, która będzie lepiej predysponowana i która da więcej korzyści samemu klubowi, nie samej drużynie, a samemu klubowi niż Xavi Hernandez, chociaż ten moim zdaniem jest daleki od bycia znakomitym trenerem. A więc to tyle, jeśli chodzi o moją opinię dotyczącą Xaviego Hernandeza. Może to jest troszkę takie pokrętne, bo nie odpowiedziałem w 100% na pytanie, czy Xavi jest dobrym trenerem, czy złym, ale tu zostawiam Państwu po prostu do oceny indywidualnej, bo często się mówi, każdy kij ma dwa końce i uważam, że obecna sytuacja z Xavim Hernandezem oraz jego, w cudzysłowie, panowaniem w FC Barcelona jest idealnym przykładem na to, że każdy kij ma dwa końce. Tylko pytanie, który koniec jest ważniejszy, czy zalety przykrywają wady, a może jest na odwrót. Czekam na Państwa opinię w komentarzach. Mogą Państwo się też spodziewać kilku innych odcinków Głosem Paszkiewicza w najbliższym czasie, ponieważ jest bardzo intensywny okres dotyczący piłki nożnej na Starym Kontynencie. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.